Mają ludzie pieniądze, co chłopaki?
Tak, bawią się, bawią się.
Zamiast tę Skodę kupić jak normalny człowiek, byś się
Ja się po...
Tak, to wszystkie pieniądze na
wstydził.
Ja się, ja się po prostu, ja się po prostu cieszę, póki A, ma paliwo, bo paliwo jest jeszcze ze starych czasów, kiedy tanie było.
Ferrari wydał.
To nie tankuj już, daj spokój.
Nie, bo tam jest, wiesz, jed, jeden zbiornik to równowartość tej um, kawalerki, nie?
Szkoda.
No to kiedyś był żart w P R L, nie wiem czy pamiętasz, jak dwukrotnie zwiększyć wartość Trabanta, zatankować do pełna, no nie?
No teraz to trzykrotnie.
No. Ale przy tym samochodzie to boli, przynajmniej trochę satysfakcji, no nie?
Teraz to dwukrotnie. <laughs> Przy tym samochodzie to dwukrotnie zwiększasz wartość.
Ale jak on ładnie wygląda teraz. To jest ten sam?
No, jest piękny.
Pięknie. I wjechałeś tutaj cały zderzak masz?
No. No. Podniosłem go trochę do góry, no bo on jest, wiesz, na zawieszeniu, który jest to...
Mhm.
Musiałem go odrobinkę podnieść do góry, żeby wjeżdżał mi do garażu, bo zawsze przycierał.
Bartek właśnie wystawił swojego Merola, żebyśmy chwalili, bo Łukasz B M swoją pokazywał, którą kupił, ciekawostkę, bo stary model, ale dopasiony na maksa, tą ósemeczkę.
R T cztery cztery?
Jako, jako dziewiętnasty samochód
Tak.
A.
yy, dla żony.
No wi wi wiadomo, ten samochody dla
<laughs>
On już ma, ma piątkę trzydzieści dziewięć cztery cztery, no to
żony.
Tak.
Nie no, to, to, to teraz, żeby, żeby zastanawiała się w dobrych czasach też paliwowych, prawda?
żeby się nie pogryzły w garażu.
Tylko cztery cztery V osiem.
Tylko, tylko.
Albo si- jeszcze siódemki szukamy trzydzieści osiem.
Ale słuchaj, swoją drogą jest niewiarygodne, bo tych samochodów naprawdę jest mało w takim stanie. Zobacz, jak to w środku wygląda.
Ale w ogóle, te, w ogóle pierwsza seria e, X-a jest, wiesz. E.
Nie? Czekaj, czekaj, nie, nie, nie.
Ty, jakie ty masz tutaj drewienko, ja cię.
No mówię, naprawdę, samochód jest tak utrzymany, że szok, no nie?
Jedna staruszka takiego.
I zapach B M W.
I wiesz co, wszystko w oryginale jest. Za, za wyjątkiem kół, które przed chwilą założyłem na próbę.
Super. I co, podobają ci się te koła?
Wiesz co, Łukasz będzie z, z cyganami dywanem handlował i postanowił,
Na grafit.
<laughs> Chciałem być delikat...
<laughs> postanowił się wtopić w towarzystwo.
Chciałem być delikatniejszy, <laughs> ale rozumiem, że ty do swojego brata nie musisz.
Wiesz co? Mi się podobają, no. Mi się podobają, tylko będą, będą grafitowe i będą na większej oponie.
Ja mam pewne wątpliwości. Podobają wam się koła w Łukasza X pięć, w Łukasza żony X pięć? Przepraszam.
Mnie to nie obchodzi.
Napiszcie w komentarzach.
No.
Czy tak, czy nie?
Ja nie będę czytał takiego.
Koła w cenie Szewczenko.
Nie, ale wiesz co, szczerze powiedziawszy, okej, felga według mnie, jeżeli tak, to jeżeli chcesz zostać...
Mhm. Nie, ona będzie grafitowa, wiesz, albo czarna.
Ale nie, o spoko, tylko opona jest wyższa.
Nie, no ale to założyłem teraz przed chwilą, żeby przymierzyć, czy w ogóle pasują, bo to są z, z E sześćdziesiąt trzy, one będą takie.
No.
Wiesz, taki profil.
No bo gdyby była normalnie duża opona...
Z ochrony, nie no wiadomo, no.
Za to,
Tylko wiesz co, chodziło mu, czy nie wystają, wiesz, poza, poza błotniki, no nie?
Chciałem zobaczyć, czy to będzie jeździło w ogóle na tych kołach.
za to byłem w Mediolanie, w tym, no nie w Mediolanie, tylko mm, Muzeum Ferrari, które e, w Modenie.
Mhm. W Modenie, no.
Modenie.
I stoi pięć dziewięć dziewięć między innymi.
No widziałem.
I nic w nim nie pasuje.
Żadna szpara się w nim nie zgadza.
Może to prototyp.
No.
Nie, po prostu...
Znaczy wiesz, no to było składane ręcznie, tak? I te samochody, no nie?
<laughs> Tomek, to też składasz ręcznie.
Ale wiesz co, ja ci powiem, że te stare Ferrari, Łukasz, prawda?
<laughs>
One były ładnie popasowane, powiedz szczerze, no nie?
Nie jest źle. Testarossa z, z zewnątrz wygląda pięknie, ale jak zacząłem rozbierać wnętrze, to tragedia, no nie?
No to posłuchaj, to przede wszystkim stała tam dwieście pięćdziesiąt G T E i stała tam pierwsza Ferka, które są tak jakby... Zobacz, musicie zobaczyć ten materiał, bo one są po prostu źle polakierowane, źle zrobione.
I pojechałeś hejtować <laughs> Ferrari, brawo.
Nie, nie, one są, no jakby samo muzeum w ogóle jest przepiękne, ale wiesz jak to jest, jak nagle patrzysz i widzisz dziury w szpachli, które są na, na tym i on jest nie, niedociągnięty i
<laughs> No.
Ale to nie oryginał.
polakierowany.
Ale wiesz co, ja ci powiem, że jest...
Ale mówię o
Niemożliwe.
Yy, my do...
zrobieniu.
A, no to, to, to tak, ale oryginalnie to byłyby piękne one były.
Słuchaj, my dopiero co dyskutowaliśmy, teraz jest ten Cabrio Mercedes, limitowana seria G-klasy. No i właśnie patrzymy, samochód nigdy nie naprawiany, full oryginał, silikoniki przy błotnikach i tak dalej.
Przepraszam, sprzątać.
To są rzeczy, które teraz gdybym ja zrobił klientowi, to mnie obśmiali. A to jest oryginał Mercedesa, rozumiesz? I, i paradoks polega na tym, że przy autach niektórych, przy naprawach, tak naprawdę właściciele wymagają dużo więcej, co jest naturalne, niż fabryka tworzyła, bo fabryka nie była w stanie osiągać takich...
Tak. Ale, ale oczywiście, że tak. Zobacz. Jest takie słynne zdanie, które znalazłem, Enzo Ferrari. Mam gdzieś, czy progi do drzwi są równe i proste. Kiedy kierowni-, kierowca wciśnie pedał gazu, chce, żeby się w spodnie. Enzo Ferrari.
No tak, no. Ale wiesz co, na przykład Łukasz jak rozbierał Testarossę, która była naprawdę z przebiegiem dziesięć tysięcy kilometrów, czyli nowy samochód. I odkrycie, kiedy tablica rozdzielcza zdejmujemy, ona na takich szpilkach była skręcana i jest dwanaście podkładek, zwykłych podkładek, rozumiesz, żeby skręcić Ferrari, no nie?
I, i konstrukcja rurkowa, znaczy z takich tych ceowniczków, które, żeby to trzymać, wiem.
Tak. Ale wiesz, nie chodzi o koncepcję, koncepcja jest genialna, tylko wiesz, wykonanie, że ktoś tego nie zrobił po prostu dokładnie, jak spawał te rurki, nie wiem jak oni to spawali, wiesz, że po prostu niżej mu się przyspawało, nie wymienili tego, tej, tej ramy pod tym, tylko po prostu zrobili podkładeczki, podkładeczki, nie, wiesz,
Tak.
Ale w sumie to jest tak po włosku trochę, nie?
tu klejem.
W sumie w tamtych latach i Lambo, i Ferrari, nie?
Ej, słuchajcie, ale, ale nie mówcie, nie myślcie o tamtych latach. Pójście to dokładnie tak samo było zrobione.
No. Ale to jest takie na przykład Fordy Mustangi, ja teraz Mustanga sześćdziesiąty szósty rok robiłem dla siebie i naprawdę nie ma Mustanga, nawet jak są, wiesz, no, seryjnego, ładnego, żeby szpary pasowały, żeby na przykład linie boczne, żeby to dogrywało się, wszystko jest tak niesamowicie trudny samochód, poprzez to, że jest prosty i robiony na tych kopytach, wiesz, amerykańskich, żeby zrobić nadwozie w stylu Mercedesa na przykład, prawda? To jest dramat, no nie?
Tak, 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 tak. Nie zrobisz tego, nie zrobisz.
No. Trzeba po prostu od zera, mimo że kupujesz nawet nowe elementy najwyższej jakości, czy nawet jak oryginalne są i po prostu nie pasuje wszystko, no nie?
Co to jest za szyba? Co to za kolor szyby jest?
Wiesz co, nie wiem, to cyganie teraz różne rzeczy zakładają, no nie?
Podobno fabrycznie.
Ale ciekawy, no, no każdy ma inną kolekcję, tak? Łukasz akurat lubi te samochody, on ma E trzydzieści dziewięć sobie kupił w tej V osiem, którą trzyma i liczy na to, że ona za siedemdziesiąt lat podrożeje.
cztery cztery litra.
E, teraz sobie kupił to, może za jakieś sto dwadzieścia sto czterdzieści lat to będzie miało wartość. E, każdy inwestuje jak umie, no nie?
Nie, ja uważam, że pierwszą serię X pięć, pierwsze serię X pięć to, to jest po faceliftingu już, nie?
To jest taki właśnie mieszaniec, wiesz, Łukasz ci dokładnie wytłumaczy, ja tym nie znam, ale z jakiejś rzeczy tablica jest od, poliftingowa, coś ze zderzakami, a lampy stare, ja się na tym nie znam, bo to nie mój świat, e, musiałbyś Łukasza spytać. Natomiast on twierdzi, że to jest fajne, kupił to w fajnych pieniądzach, w fajnym stanie, Więc twierdzi, że warto w to zainwestować, żeby żona się cieszyła.
No wiadomo, wiadomo,
<laughs>
Nie, ale to nie tak działa. Ty kupujesz łódkę,
słuchajcie, wszystko dla, wszystko dla naszych kobiet.
Tak.
Jakby
to kupujesz łódkę, bo jest w dobrej cenie, a potem musisz tą łódkę czymś ciągnąć, więc musisz kupić samochód w dobrej cenie, nie?
Dokładnie taka teoria była, bo najpierw Łukasz łódkę kupił, bardzo dużą, więc nie może ciągnąć starym autem. Potem żonie dokupił B M W, żeby miał czym ciągać.
ale, czyli, czyli ja teraz rozumiem, dlaczego Bartek za tydzień ma ślub.
Tak.
Bo on po prostu potrzebuje żony, której będzie kupował.
Ty wiesz, że ty musisz siedem dni przed przyjmować witaminę C w dużych ilościach i magnez.
Zamówiłeś, a, a zamówiłeś <laughs> już te próbówki?
Elektrolity. Coś tam jest.
<laughs> Dobra, idziemy?
Yy, zapraszam, będzie się działo, tak.
E, nagrałeś coś?
<laughs> Nagrałem.
No to dobra, słuchajcie, to, to, to jest wobec tego, zanim zobaczycie efekt, to to zobaczcie, co się, co Tomek nagrał. Tak? No bo to chyba teraz... A gdzie ty idziesz?
Najwyższa pora.
Nie tam?
Tam.
Tam?
Tam.
Czyli jednak orzył.
Ożył.
No to dobra, to zobaczcie, co się działo w tygodniu. W międzyczasie sprawdźmy, ile może kosztować na przykład ubezpieczenie dla Mazdy dwa jeden trzy w benzynie, dwa tysiące dziewiąty rok. Najtańsza opcja według Mubi to pięćset dziewięć złotych. Jeśli skorzystacie z linku pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. W rzeczywistości wynosi was to trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych.
System uruchomiony. Wygrzewamy teraz silnik. No i obserwujemy temperaturę. W tej chwili na postoju pracuje już jakiś czas. Zniknął problem przegrzewania się. Mamy również... Oj, ciężko wejść do tej maszyny. Mamy w końcu działający obrotomierz. Także jeździć, obserwować.
No dobra, no i?
Posłuchaj.
No i, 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 no i kiedy jedziemy? Ale dlaczego ty otwierasz maskę? Już myślałem, że zakładamy wsteczny, wyjeżdżamy.
Nie, słuchaj, ja pojeździłem samochodem troszeczkę. Jak widzisz po...
Nawet temperaturę jeszcze ma.
<clears throat> Jest ciepły, bo ja skończyłem, wiesz, no dzisiaj cały dzień prawie jeździłem, tak? Przede wszystkim sprawdziłem samochód w warunkach, oczywiście nie jest teraz bardzo gorąco, ale na postoju. Samochód około dwóch godzin pracował na postoju, temperatura jest idealnie w poziomie.
Tak jak powinna być. W momencie, kiedy pojeździłem jakieś piętnaście kilometrów ostrzej, dopiero puścił termostat na, na ten układ zewnętrzny, ale zjechałem i momentalnie się to wystudziło.
E, ale już myślałem, że dzisiaj pojeździmy.
Wiesz co, mamy jedną rzecz do zrobienia, którą Bogdan musi zrobić, komory pływakowe, bo zdejmowaliśmy gaźniki, leciutko przelewają paliwo i przelewają go przy zakrętach. Jest zbyt wysoki poziom paliwa na lewym gaźniku, więc niestety jest ryzyko...
No dobra, ale to jest zawsze tak, kiedy zdejmujesz te gaźniki i układasz, to jest zawsze...
Wiem. Wiesz co, ja zamówiłem, no, umówiłem Bogusia na dzisiaj, ale Boguś się opiekuje tatą, który niestety jest ten, więc Boguś nie mógł przyjechać, więc niestety bardzo się za to przepraszam.
No wiem.
E, ale, ale Bogdan będzie jutro u nas w firmie, czyli w sobotę e, i przygotuje samochód na poniedziałek. Zresztą mówiłem Robertowi, że możemy zrobić jazdy, przecież możemy w tygodniu to zrobić, tak? Żeby, e, żeby zrobić z tego, z tego materiał, no nie?
Poniedziałek, wtorek, no.
Taka jest moja propozycja. E, układ olejowy cały jest skompletowany, jest zrobiony system odsysania, ten, o którym ci mówiłem.
A, pamiętaj, żeby założyć, zanim przyjdzie Bogdan tak naprawdę, e, czyli e, przed wyregulacją, musimy mieć zakrywki na te i na te, żeby on inaczej nie ustawi gaźnika.
No. Znaczy na to musi być za, na...
No wiadomo, że na to, tak, bo w większości będzie jeździł na tym, natomiast w momencie, kiedy chcielibyśmy odwrotnie jeździć, czyli na cichym układzie wydechowym, to żeby to też działało.
Ale słuchaj, jeżeli masz ochotę na przykład, żeby Robert jutro przyjechał do firmy i nagrał materiał, to zapraszam serdecznie, no nie?
Ja mam bardzo ochotę. Pytanie, co na to Robert? <laughs> Robert, co na to Robert?
E, dlatego, że tak, po, po raz kolejny...
Wy, poczekaj, Robert, wiem jak cię przekonać. Weźmiesz C trzydzieści dwa. Przyjedziesz medical carem.
No dobra.
No, a ja ci Haribo dam, bo mamy zapasy. Bo przyszła paczka.
Dobra, przyjadę.
E, słuchaj, więc tak, e, może to się wydawać nieskomplikowane, ale dumny jestem z tego systemu olejowego, bo to wszystko działa. E, więc jakby to była dosyć duża przeróbka, wyglądała na prostą, jest to zrobione w stu procentach, e, cały układ działa prawidłowo, silnik jest stabilny temperaturowo, działa e, idealnie obrotomierz, także wszystkie wskaźniki, wszystko w samochodzie można powiedzieć mamy e, zrobione z mechaniki. W tej chwili poprosimy Bogusia o regulację, ponieważ jak sam wiesz, lejący...
Pamiętaj to, tak ja wiem, ale pamiętaj o zakryciu tego, żeby on się e, czyścił z, e, odpowiednio. E,
Dokupiłem też nową gumę do tego, do mocowania obrotomierza.
mhm.
Udało mi się ściągnąć, także jest to już też zrobione. No i musimy jeszcze pojeździć z tobą, te sprzęgło ustawić pod ciebie, bo ono jest troszkę za nisko. Pamiętam z ja, że ty miałeś problem z wyjęciem dwójki, bo to trzeba naprawdę do samego końca, więc trzeba tutaj, no, jest duży skok tego pedału, troszkę inaczej niż w zwykłych samochodach, gdzie są pedały odgórne, to są oddolne, ustawić. Gumki jeszcze nie są zmienione. Trzymaj.
Czyli co, w przyszłym tygodniu latamy?
Znaczy wydaje mi się, że bezproblemowo. Tak naprawdę samochód dzisiaj troszeczkę pojeździł. Wtorek będziesz mógł się w poniedziałek wziąć auto, pojeździć sobie, zrobić trochę kilometrów, natrzaskać. Ja dzisiaj zrobiłem tam parę, parę dziesiąt, można powiedzieć, kilometrów autkiem z drobnymi przerwami. No generalnie wszystko działa, tak?
No to, no to zróbmy w ten sposób, żeby go wziąć we wtorek, e, czy w środę, nie, w wtorek, środę, e, ja go wezmę na dwa dni i z nim spróbuję, wiesz, trochę pojeździć, żeby on się...
I nagrać materiał Porsche nocą. Mhm. Dobra. Przedłużyłeś ubezpieczenie sobie?
Tak, tak, mówi, oczywiście.
Dobrze. A.
Pan mówi jesteś. <laughs>
<laughs> Poczekaj, bo, bo to jest a propos tego komentarza, którego tam kiedyś przypiąłem pod Bentleya chyba, tak?
Tak, pan mówi, tak dlatego skojarzyłem.
Jest, e, jest M B L, czyli Pucy Buty.
Mhm.
Nie, to Nowicki.
E, nie, Nowicki to Pucy Buty, Łysy to Putin z M B L-u.
A, tak, tak. Tak. A, a ty pan mówi.
A, a, a ty czytasz lakier Braillem.
A ja czytam lakier, lakier.
O, właśnie, no.
No ale słuchaj, ej, ale to jest silniejsze ode mnie.
Ale trzeba mieć dystans do siebie, no.
Ale to jest, ale nie, przyrzekam wam, nawet jak ja bym bardzo ch- nie, ch- znaczy chciał nie dotykać, ja muszę dotykać, e, to, no, to jest silniejsze ode mnie.
No ja też tak mam.
Nie, no kurde, to jest, wiesz, no bo jeżeli się tym cieszysz, jakby wiesz, o co mi chodzi, no to jest tak, że to, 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 to nie jest obraz Michała Anioła, do którego nie możesz, Leonarda da Vinci, przepraszam, e, Michała Anioła.
Znaczy, no samochód ma jeździć, takie było założenie, tak, pomijając, że ma swoją jakąś tam wartość sentymentalną, no to jest auto, które jest stworzone do jeżdżenia, tak, no więc yy, tak to ma działać. Yy, z drobnych rzeczy też ten klakson naprawiliśmy, który nam troszeczkę robił przygód, że nam trąbił w czasie jazdy. E, także taka powiedzmy głupota, ale też się udało to chłopakom usunąć. Zbiornik paliwa, jak pamiętasz, cały wyjęliśmy, zrobiliśmy, zbiornik oleju przerobiliśmy, e, także to wszystko z powrotem musieliśmy skompletować. E, samochód jest nieczyszczony od spodu, troszeczkę jest brudny, więc chłopaki jak tym...
Ale dobrze, ale słuchajcie, no tak czy siak w przyszłym tygodniu będziemy nimi jeździć, więc...
No zapraszam, no my się troszkę z Robertem śmialiśmy, że znowu ty przychodzisz pojeździć, ja się najeździłem, a ty tylko możesz polizać papierek przez szybkę, ale, ale niestety, niestety jest, jest niezbyt to bezpieczne, żebyśmy mogli...
E... Dasz radę, dobra, ale rozumiem, dasz radę wymienić te uszczelki e, z tyłu.
Tak, dlatego wstawiliśmy na tą halę, bo ta hala właśnie tutaj to są monterzy, którzy będą to wymieniać, więc w poniedziałek zakładamy nowe uszczelki, czyli...
Wiesz, takie drażniące na, na, na tym.
Tak.
No, dobra.
No i po jazdach ja zabieram go wtedy na lakiernię do siebie, żeby te drobne, drobne rzeczy zrobić i możemy ogłosić finał.
Tak.
A no i powiem Ci tak, bardzo fajnie ten problem, o którym mówiłeś, z wkręcaniem się przy tym nowym zapłonie w ogóle zniknął. Czyli on normalnie leci, leci, leci.
Idzie.
No wiesz, ja go nie żyłowałem tam jakoś powyżej sześciu, ale, ale leci bez żadnego, bez czkawki, bez niczego, no nie?
Tak. No dobra, słuchajcie, to jeżeli w tygodniu będziecie widzieli na ulicy Porsche, to znaczy, że udało się...
No ja dzisiaj jak jeździłem, to no oczywiście telefony leciały, no nie? Także...
To jeżeli w tygodniu zobaczycie Porsche jeżdżące na ulicy, to znaczy, że udało się wyjechać i robimy pierwsze kilometry w normalnym ruchu ulicznym, gdzie, e, wiesz, to najnormalniejszy, najlepszy do, poligon doświadczalny, bo docieranie z tego silnika też nie może polegać na tym, żeby polecieć Warszawa, Berlin i z powrotem, e, tylko musi być to ruch uliczny, ruch, ruch miejski, wkręcanie, wykręcanie z obrotów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No i kółko mamy w końcu.
No i kółko jest, widzę w końcu, tak, to, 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 to najważniejsze.
No, ale widzisz, wykończone to wszystko jest, bo nie spojrzałeś, to co, to co mnie cieszy, bo dla ciebie oczywiście cieszy cię działanie tego, tego, tego że to działa, ale yy, latareczka nie wiem jak to ma działać, przepraszam, chwilkę potrzebuję, żeby uruchomić.
No dobra, no.
O, zobacz jak chłopaki wykończyli to wszystko. Wszystkie te tunele powietrza.
Nie no, mega.
I to wiesz, to jest z aluminium zrobione, więc też taki naprawdę trochę, trochę to pracy kosztowało, żeby wytłoczyć takie elementy, wiesz.
Mega. No dobra, zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie jeździło w tej, wiesz, w korkach, w ruchu, w temperaturze.
No słuchaj, mówię, z temperaturą już kompletnie nie ma problemu.
Zobaczymy.
To w stu procentach zniknął w ogóle, zniknął problem, zupełnie inaczej działa ten układ, działa na krótkim obiegu. Naprawdę trzeba bardzo go mocno już obrotami ciągnąć, żeby, wiesz, termostat, wiesz, puścił ten olej naprzód. Także jest to takie dodatkowe zabezpieczenie, a w rzeczywistości słychać.
Ale słychać, kiedy puszcza?
No, słuchaj, jest tak duży układ, że wiesz, ten moment, kiedy ten olej pójdzie, e, wiesz, to, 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 to można go...
No dobra. To w przyszłym tygodniu, kochane, jeździmy.
No. Polskie Porsche.
Ty co się tak kiwasz za tą kamerą? <laughs>